Nie? O mój Boże, ty, można takiego spraya komuś walnąć. O mój Boże, czat, witajcie serdecznie. Ja jestem Ewron i tak właśnie wita nas trzeci rozdział Fortnite'a. Dopłynęliśmy po evencie w jakieś miejsce. Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy, ale możemy chyba się przejść gdzieś? Nie mam pojęcia, nie mamy mapy. Na Escape'ie widzę swój level, ale nie mam pojęcia, gdzie jestem, co tu robię i co się <laughs> zaraz wydarzy, ale chyba mamy kogoś przed sobą, mój Boże. Zawsze się witałem z wami gdzieś, wiecie, na rozpoczęciu karnetu, na rozpoczęciu wszystkiego, a tutaj normalnie mamy jakąś taką małą wysepkę, gdzie widzę chyba postacie karnetowe, wiecie, one już wyciekły wcześniej, no nie? Mieliśmy już je, więc jakby tutaj zaskoczenia nie ma. O mój Boże, mogę z nimi usiąść? Witam!
I suppose I owe you an explanation.
O mój Boże! The Rock!
We've all been through a lot the last few years, and there's much more you don't even remember.
Drugi dzień! O mój Boże!
You've all fought the good fight. But until you set the 0 Point free, we'll be facing threats like the last reality, and worse.
Jezu, czuję się jak w jakimś normalnie Wiedźminie czy coś, wiecie, taki prawdziwy RPG. Okej.
There will be no escaping it.
Okej.
That's why I need your help to destroy the imagined order.
Okej.
As long as they're exploiting the 0 Point, everything is in danger.
Musimy jakiś wymyślony ład rozwalić. Nie ma problemu. Dobra. Nie ma problemu.
With your help, we can free ourselves from this place and leave the world for good.
Pomogę. Ale chciałbym zobaczyć karnet.
We can all go home.
Okej. Czy ja teraz zobaczę mapę? Czy ja teraz zobaczę mapę? Jest! Jest! Nowa mapa! Nowa mapa w grze! Let's go! O mój Boże! Jak to wygląda? Jak to wygląda? Strasznie głośne. <laughs> Okej. Okej, strasznie to było głośne. Tak czy inaczej, czy my teraz normalnie przejdziemy sobie do lobby? Przepraszam, mogę? O mój Boże, tak! Mamy, widzowie, Battle Passa, który, powiedzmy sobie szczerze, już został zlikowany. Wiemy, że mamy Spidermana, ale i tak odblokujemy sobie wszystko. No i oczywiście rozpoczniemy już oficjalnie trzeci rozdział. Mamy szantę na wejściu, więc możemy sobie ją założyć, nie ma problemu. Także odblokowaliśmy chyba faktycznie Battle Passa. Tak, teraz mamy te informacje i jeszcze raz mogę ją odblokować, nie ma problemu. Czy trzeci raz pójdę? Pewnie, znowu się to wszystko glitchuje. No i udało się, słuchajcie, jesteśmy normalnie już w lobby, tym prawidłowym lobby. Słuchajcie, Battle Pass został gdzieś tam zlikowany, więc nie będziemy mu poświęcać jakoś gigantycznie dużo czasu, bo nie ukrywam, że chcę już jakby, wiecie, wejść do gry i faktycznie wszystkiego doświadczyć.
Ale tak, mamy panią Shantę, mamy pana Ronina, więc sobie tak wiecie, na szybko po prostu przelecimy, bo myślę, że każdy sobie będzie wiedział. Oczywiście czat, jeżeli wykorzystujecie albo kupujecie karnet, no to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron, bo to bardzo pomaga. Nie wiem, czy w sklepie jest coś nowego, sklep jest prawdopodobnie, o, są nowe te, są powtórki Mikołajek, ale to raczej na razie nie interesuje nas. Słuchajcie, mamy emotki nowe, Lunar Charge. Okej, mamy pana Ronina w nowym stylu. Mamy oczywiście wiele plecaków. Mamy, słuchajcie, lotnie nowe. Mamy oczywiście malowania i w ogóle przy tych malowaniach widać bronie nowe, bo bronie też są oczywiście wszystkie nowe. Wczoraj oglądaliśmy zresztą na odcinku ten trailer, prawda, który był zlikowany. Mamy nowe emotki, mamy <laughs> Lieutenant John Lama. Okej, John Lama wygląda nawet okej. Dobra, mamy oczywiście inne różne style, także ten jakby styl Battle Passa cały czas pozostaje ten sam, który był, czyli po prostu wiecie, te strony, prawda, te page. Mamy wiele emotek, ej, ta lotnia jest actually mocna. Oprócz tego, ja za każdym razem klikam, Ronin Vest. Ej, dobra, ten Ronin już wygląda mocno. Mamy panią Haven. Haven? Haven? Całkiem okej wygląda. Okej, mamy tego typa. Ten typ ma chyba jedną z lepszych emotek, jakie są w grze. Czy to jest ta? Nie, on ma chyba niżej emotkę. Ta, to jest ta emotka. Gdzie on sobie dosłownie te gumy balonowe zjada, mój Boże. No to jest jeden z tych takich, zawsze w karnecie musi być jakiś mem skin i mam wrażenie, że akurat w tym karnecie to jest ten skin. Mamy oczywiście do niego jakiś styl. Mamy tą panią, ta pani już jest mocna, fajnie wygląda. Mamy kolejny zestaw do Ronina, no dobra, ten Ronin już wygląda dosyć baras. No i oczywiście mamy Spidermana, czyli jakby temat przewodni tego sezonu. Całkiem, znaczy temat przewodni nie, ale może skin przewodni tego sezonu, bo jest on na końcu jeszcze w wersji symbioty. O kurde! Okej, ten wygląda mocno. Kurde, ten młotek też mega fajny. Lotnia. Okej, lotnia. Mamy jeszcze emotkę. Emotka Spidermana. Kurczę, mega fajnie to wygląda. To jest spadanie Spidermana. Ej, dobra, karnet wygląda mega mocno. W sumie przez tą część tutaj górną, czyli jakby tą taką końcową, no nie? Te Spidermany, te skinki, te początkowe skinki, no w sensie mamy lamę, mamy tego Ronina jeszcze nieubranego. Początek jest taki, no, rozkręca się ten karnet, ale na pewno końcówka karnetu jest mega fajna. A czy mamy jakieś bonusowe rewardy? Mamy! O kurde, biały Spider-Man, okej, okej, to mocno wygląda i tutaj mamy, słuchajcie, tajemnicę. Dobra, czat. Nie ma co przedłużać, przejdźmy sobie, no i zdobądźmy pierwszą parasolkę. Czat, jeżeli widzicie ten odcinek o jakiejś 25, to dlatego, że czekam w kolejce i już jakieś pół godziny, żeby w ogóle się zalogować do gry. Ten start serwerów w niedzielę to był fatalny pomysł Epic. O mój Boże, czat jest dosłownie, ja wam to pokazuję, jest dosłownie 17:59 i ja dopiero teraz dołączyłem do lobby. O mój Boże, solo, składy zapisuję się, ja chyba w ogóle jestem na duo, więc w końcu możemy sobie przynajmniej zobaczyć, nie jestem na składach, okej, to będzie ciekawa gra, ale w końcu udało mi się dołączyć do gry i mamy kilka nowych broni już przy sobie.
Zobaczymy, jak to ogólnie wygląda. Mapę oczywiście widzieliśmy gdzieś tam na leakach, ale nie mam pojęcia, gdzie lądować. W ogóle ciekawostka jest taka, że teraz większość mapy jest w śniegu, ale to jest tylko stan teraz jakby na grudzień. Ten śnieg będzie topniał i z tego co wiem tutaj, gdzie jest taka wielka zabudowa, będzie Tilted Towers. Także powinno być, słuchajcie, ciekawie. Zobaczymy te wszystkie nowe bronie, postaramy się zrobić jakiegoś wina. Nie mam pojęcia, kogo mi tutaj dobrało do lobby, więc mam nadzieję, że będzie dosyć luźno. Oczywiście odcinek jak zwykle bez... No nie, no nie, no to jest ten moment, dla którego gra się w grę komputerową Fortnite, czyli przelecenie się pierwszy raz po nowej mapie. I słuchajcie, mamy tutaj z tego co widzę, większość mapy faktycznie jest biała, czyli jest w śniegu i ten śnieg będzie topniał. Tutaj teraz lecimy sobie centralnie, słuchajcie, na Tilted Towers, które będzie topniało, ale już jest potwierdzone, bo z tego co wiem są jakieś questy, żeby faktycznie Tilted Towers, wiecie, żeby tam jakieś chyba eliminacje robić na Tilted Towers czy coś takiego. Wiem, że są questy wyeliminuj graczy na Tilted Towers i faktycznie ludzie odkryli, że te wieże, które tutaj są zamrożone, one faktycznie będą Tilted. Z tego co wiem, niestety nie ma Spidermana jeszcze. Na tej miejscówce Spidermana tak, miałem 2 godziny, także słuchajcie, mniej więcej dowiedziałem się co i jak, więc mój Boże, pierwsza reakcja. Jedyne, czego sobie nie spoilerowałem, to mapy. Oczywiście widzieliśmy je już na trailerach. Nie wiem, pomyślałem, że polecę sobie tutaj na fundament. Nikt tutaj chyba ze mną nie leci. Co jest chyba okej informacją. Mam Guzzle Juice. A Guzzle Juice co robi? Nie mam pojęcia, ty, ja słyszę jakiegoś typa. O mój Boże, czekajcie, bo ja, żebym sobie nie padł. Żebym sobie tutaj nie dednął. Czekaj, co on robi? Health is full. A, okej, dobra, to chyba mnie leczy. Dobra, to jest po prostu automatem, więc jest okej. Mamy skrzynki. Skrzynki sobie weźmiemy, jest fantastycznie, mamy SMG. Przydały mi się poty. Ja nie wiem, czy ja nie słyszałem jakiegoś bossa. Siema, kim jesteś? Okej, ty jesteś ochroniarzem, sentry jesteś, dobra. Okej, fantastycznie, to ja sobie ciebie ubiję. Don't mind me, to jest chyba shotgun, okej, to jest automatyczny... Okej, to jest automatyczny shotgun, bardzo miło mi poznać. Ej, mam same nowe rzeczy, dobra, okej, tutaj mamy shotguna, tutaj mamy SMG, tutaj mamy MK, widzę, że mamy też snajperkę, czy to jest to samo? To jest to samo, dobra, to jest Ranger Assault Sniper, to jest Hunter Bolt. Okej, Jezu, nowe rzeczy, nowe rzeczy, to mi się podoba. Dzisiaj generalnie skupimy się w pierwszym odcinku przynajmniej na... Czy to jest to, o czym myślę? O mój Boże, tak! Ej, dobra, to z tym biegam. <laughs> Halo, przepraszam, coś tutaj się stało? Okej, tu się tylko otwierały drzwi. O mój Boże, to jest ta broń, która <laughs> strzela normalnie jak w jakimś PUBG-u. Ej, dobra, z tym się można faktycznie poczuć jak w PUBG. Dobra, pójdziemy sobie zwiedzić mapę. Niestety nie mam... Czekajcie, bo chcę zobaczyć, jak to działa. Czy ja mogę sobie zadać obrażenia? Siema, dzień dobry. No to przydałoby się troszeczkę większa odległość. Widzicie, jak chcę dostać obrażenia, to nie dostaję. To jest mój klasyk. Siema, dzień dobry. Okej, fantastycznie. Piję.
Okej. A, okej, to mnie leczy z czasem, tak? Podobno to chyba leczy, nie wiem, czy to jest akurat ta potka, ale jedna potka leczy im nie dostaniesz obrażeń, czyli po prostu wiecie, nie możesz się tym leczyć w burzy, ale możesz po prostu się jakby przeleczać normalnie. Dobra, mamy SMG, ej, nikogo tutaj nie mam, więc jest, I guess, w porządku. Skrzynki tutaj są, dobra, nie będziemy jakoś mega dużo lutować, też przepraszam za jakąś nie za dużą pewnie ilość fragów w tym odcinku, ale oczywiście jutro też wleci odcinek. Dobra, weźmy sobie potki. I pójdźmy, kurczę, pozwiedzać mapę. Ej, mega się jaram tym, że Epic zaczęło robić tą mapę od faktycznie zaśnieżonej mapy, przez co, no wiecie, jest ten vibe jakby świąteczny, no bo mamy grudzień i jest oczywiście vibik taki, że no święta, prawda? Mamy tutaj od razu już krzaki jakby zaświatełkowane. Ty, fajnie to wygląda. Okej, czy jesteśmy w sanktuarium? Tutaj jest chyba ta miejscówka Spidermana. Postaram się tak, żeby pozwiedzać kilka rzeczy, wiecie, które nie są jeszcze w strefie, gdzieś tam, żeby pokazać jak najwięcej. Obstawiam, że wiecie, jeżeli chodzi o śnieżne rzeczy na mapie, to... Czekajcie, jak w ogóle zrobić tego slajda? Bo wiem, że są... O mój Boże! O mój Boże, czekajcie, czy to ja robię tak, czy tak? Nie mam pojęcia, jak to robię, ale teraz można slajdować, więc stwierdziłem, że... Nie mam pojęcia jak. Dobra, nie wiem, klikam jakby skakanie, a skakanie i ten, dobra, okej, czyli można slajdować. A można w ogóle zrobić taki trik, że... Czekajcie. O mój Boże, można! Normalnie <laughs> czuję się jak jakiś normalnie super bohater. Dobra, czyli tam mamy, słuchajcie, pustynię. Tutaj mamy chyba pustynię, prawda? Pustynia będzie w strefie i tutaj już się nam, słuchajcie, zaczyna śnieg. Czyli tak naprawdę większość tutaj chyba mapy taka jest śnieżna. Co jest w porządku, to jest spoko. Czekajcie, wezmę sobie troszeczkę matsów, żeby nie było jakiegoś tam mega giga przypału. Dobra, chciałbym kogoś spotkać na tej mapie. Przypomnę, że to są chyba składy, nie wiem, zapisywałem się na solo, na duo, na składy, na arenę, ale w końcu gdzieś mnie dorwało. Dobra, mamy kolejną jakby rzecz gdzieś tam odkrytą. Mamy Paddle Pound. Okej, mamy tutaj jakieś skrzynki, mamy tutaj jeszcze więcej itemów, mamy snajperki. Dobra, wydaje mi się w ogóle, że większość nowych rzeczy mam. Chyba z tego co wiem jest gdzieś mityczny przedmiot, jeżeli chodzi o ten Assault Rifle. No i czekam, kurczę, na Spidermana, bo nie ukrywam, że item ze Spidermanem powinien być najciekawszy ze wszystkich <laughs> obecnie. Przynajmniej dla mnie, wiecie, że ja lubię mobilne przedmioty. Ej, dobra, zima! W końcu można poczuć ten vibe świąt, znaczy vibe świąt, jakby po prostu vibe takiego świątecznego Fortnite'a. Tylko, nie wiem, widziałem tutaj dropa, no nie? Przed chwilą i niestety drop nie był świąteczny. A to troszeczkę szkoda. Dobra, czyli mamy tutaj, czekajcie, ja pójdę na to Tilted. Pójdę teraz na to Tilted, bo inaczej po prostu nie wytrzymam. Też nie ukrywam, że chciałbym już kogoś znaleźć, bo ja rozumiem, że nikogo nie widzę, ale czy jestem jakimś normalnie zombie tym? Dobra, mamy Medmist. Health is already full. Dobra, czekajcie, przetestujemy sobie to. Troszeczkę się obije. Don't mind me. Siema. Jak to działa?
A, o kurde, i to działa w ogóle w ruchu! Ej, nie wiem, czy graliście w Super Animal Royale, ale tam właśnie była taka potka, którą... Aha, czyli ja mogę wyleczyć sobie 135 HP, ja po prostu mogę biec i się leczyć? Ty, ej, to jest mocne! To jest giga mocne, ty! Ej, dobra, to jest spoko. To mi się naprawdę podoba, dobra, czyli większość mapy, tak, tutaj mamy Frosty Fields i chyba z tego co wiem, tak, tutaj ludzie odkryli, że te rzeczy, które tutaj są zabudowane, te kostki, to są budynki Tilted, które gdzieś tutaj właśnie są zabudowane, w sensie to jest budynek, to jest budynek, i tutaj mamy to drzewo, które było na Tilted, nie wiem, czy kojarzycie, ale faktycznie tutaj się będzie rozmrażało Tilted Towers na przestrzeni chyba 8 tygodni, coś takiego. Ej, dobra, szczerze mówiąc, fajnie było kogoś znaleźć. <laughs> Dobra, co tutaj mamy? Dobra, na razie nie biorę jakichś nie wiadomo jakich rzeczy. Ej, dobra, w sumie tego jeszcze nie miałem. To wezmę sobie tego shotguna jeszcze na drogę. Snajperkę to mam. Snajperki to chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Ej, jestem ciekaw tego, strzelania z tego, więc chciałbym znaleźć kogoś, bo tutaj 30 osób mi pozostało, a ja dalej nikogo nie widziałem. Co jest troszeczkę unfortunate, można by powiedzieć. Dobra, pójdę po tego dropa, bo jeżeli mają być gdzieś gracze, to obstawiam, że będą gdzieś przy blisko dropa. No i tak, większość mapy jest na razie w śniegu. Oczywiście czat, przegląd mapy i przegląd wszystkiego to pewnie będzie trzeba rozbić na jakieś 17 odcinków. Ale tak, z tego co wiem, tutaj jest po prostu zielono, tutaj większość jest biała, no i mamy pustynię, którą będziemy mieli okazję sobie zobaczyć, bo jest w strefie. Tylko ja dalej nikogo nie widzę, ani nawet nie słyszałem strzałów. Nie mam pojęcia, gdzie ci ludzie polecieli. Ale słyszałem, że gierki są spocone. Jeżeli ludzie robią pierwszą parasolkę, tylko ja czekam 2 godziny w lobby <laughs> od tej 16 do 18, którą teraz mamy. Wy pewnie widzicie ten odcinek jakoś gdzieś pewnie po 19. Albo następny dzień, nie mam pojęcia. Ty, ale mapa jest prześliczna, co? To trzeba powiedzieć, to trzeba powiedzieć. Mapa jest absolutnie prześliczna. O, widzę typa. O mój Boże, o mój Boże, jak to nawala, ty co jest? Ej, dobra, czekajcie. Ty, to jest mocne, nie wiem, do kogo on strzelał. On nie strzelał przed siebie. Ej, to jest gigantycznie mocne, co jest? W sensie, czuję się, jakbym był w jakimś Call of Duty, ale nie mogę narzekać. Dobra, weźmiemy sobie dużą potkę. Czy mogę? Nie, nie, nie mogę w ruchu. Czyli tylko to, co mam teraz na zetce, mogę w ruchu. W ogóle odbindował mi się daszek. Okej, to też ciekawostka. Dobra, więcej rzeczy nie biorę. Dobra, fantastycznie. Pójdziemy sobie dalej, weźmiemy sobie tego dropa i pójdziemy sobie jeszcze zobaczyć pustynię. No tak jak, wiecie co, szczerze, ja jestem za tym, żeby zima nie pochłonęła całej mapy, tylko jakby jakąś część, bo jak wszystko jest w śniegu, to byśmy nie mogli doświadczyć tej mapy, ale generalnie, jak nie zapomnę wkleić w montażu, to zobaczcie, co tutaj jest. W ogóle mam teraz fioletową wersję tego i splasze to są chyba takie same, nie ma problemu. A, duża potka, mogę sobie wziąć. Nie, dobra, bierzemy normalnie.
Oto jest cała mapa nie w śniegu, więc słuchajcie, z taką mapą będziemy mieli do czynienia, kiedy event zimowy się jakby zakończy. Na razie większość mapy, tak jak mówię, jest w śniegu. Polecimy sobie jeszcze szybko na tą miejscówkę, zobaczyć. Też z góry mówię, że no przepraszam, że w tej pierwszej grze nie ma jakoś mega dużo fragów, ale obstawiam, że większość graczy to albo spoceńcy, którzy wybijają całe lobby, albo boty, bo jak nawet pytałem Jacoba między czekaniem w kolejce, to Kubuś Jacob mówił, że przez pierwsze dwie gry miał w ogóle 20 osób w lobby, więc ogólnie gra jest generalnie zepsuta, <laughs> bo no w sumie tak, zawsze jak wychodziły sezony, to Epic po prostu robiło tak, że wypuszczało sezon, słyszę typów? To wypuszczało sezon rano, nie? I wiecie, ci ludzie jakby gdzieś tam mniej więcej sobie przychodzili. Greasy to jest w ogóle, o Boże! Czy miejscówki niektóre powróciły? Boże, Greasy. I nawet w tym samym miejscu jest Greasy, prawda? W miejscu tam, gdzie było na pierwszej mapie. Jezu, no Greasy to ja znam. Czy ono się w ogóle nie zmieniło? Nie, no trochę się zmieniło. Czy ta stacja benzynowa była taka? Nie, tej stacji benzynowej chyba w ogóle nawet nie było. Tu był domek, no nie, nie było stacji benzynowej. Widzę typa. Są NPC-ty. O, jest typ. Chłop NPC-ta walnął. Nara. Czy ten NPC teraz będzie na mnie zły? Dobra, nara, okej, ubiłem typów. NPC? NPC jest miły, dzień dobry, dziękuję bardzo. Nie, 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 ja nie jestem w ogóle zły, dziękuję bardzo. Dobra, weźmiemy tą snajperkę. Co ty w ogóle robisz? Coś sprzedajesz? Legendarną Hunter, okej, dobra, dobra, okej, dobra, nie mam pojęcia. W ogóle kłady powróciły, Jezus Maria, dawaj mnie tego kłada. Wyjadę sobie, tu jest milion kładów, okej. Nie no, to teraz możemy pozwiedzać mapę. Ciekawe, czy da się robić ten trik, Dobra, są inne bindy. Na spacji jest teraz sprint. Kiedyś był na shifcie, z tego co pamiętam. A co tu jest? O, co tu jest? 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 Czy to jest ten namiot? O, tu jest namiot. Okej, dobra. Tu jest namiot. Sprawdzimy, jak on w ogóle działa. Dobra, snajperka to snajperka, nie? Dobra, level up, poggers! Czekajcie, wjadę sobie tylko do strefy, pozwólcie mi. Jak on działa? Rzucam sobie namiot, manage storage. Okej, stash item slot 2. Okej, czyli ja mogę na przykład sobie zapakować to i zapakować. Okej, i teraz ja po prostu mam ten item w następnym meczu, tak? Mogę sobie go wyjąć. Okej, i włożyć. Equip a stashable item. Aha, czyli tak, na przykład SMG i wkładam SMG do slota. Okej, są dwa sloty, albo mogę kupić kolejnego slota. Okej, dobra, ej, to spoko. Dobra, to czekajcie, włożę sobie i wezmę namiot. Okej, <laughs> spoko. W sensie, okej, nie wiem, czy tego się jakoś będzie mega używało, ale są namioty. Dobra, pojedźmy sobie, słuchajcie, do strefy, bo tu nam się zaczyna pustynia. Troszeczkę widzę zaśnieżona, ale chyba nie cała pustynia jest zaśnieżona. Zaraz sobie to zresztą ogarniemy. Pojadę sobie trochę dalej. Kurde, mogłem w sumie ogarnąć, czy Mogłem ogarnąć, czy da się latać tymi kładami, no nie? Ale to już dobra. Polecimy sobie. Nie będziemy robić manewru takiego, że wypadamy z mapy kładem, bo tak też można zrobić. Wypadnięcie z mapy event. Dobra, odkrywam jakieś rzeczy. Acid Acres. Okej. Czy ja tutaj trafiłem na pustynię, która i tak jest w śniegu? O nie, myślałem, że trafię bardziej na taką urozmaiconą pustynię. Bo tam, jak widzicie, już śniegu nie ma, prawda? W sensie tam już się ten śnieg kończy. Czyli po prostu jest do tej strony mapy śnieg. Okej. Mamy po prostu śnieżną strefę. Dzień dobry, Rocky Reels. Okej, zostało mi 13 osób. W sensie, czy ja ten namiot muszę mieć przy sobie? Nie mam pojęcia. Odstawię sobie go tutaj. Dobra, znajdziemy więcej osób, bo chcę sobie jeszcze postrzelać z tej broni. Okej, tam widzę jakieś zabudowy. Przy okazji zobaczymy, czy możemy... O! Chyba możemy, chyba możemy. Horseshoe Hideout, okej. Ależ to jest piękna mapa. Generalnie ja jestem fanem śniegu, ale może nie na większości mapy, ale to wiadomo, z czasem będzie lepiej. Siema. Okej, Jezu, nie, no to jest mocne. To jest, widzowie, mocny sprzęt. To jest naprawdę mocny sprzęt. Automatyczna snajperka, jak to snajperka, nic tam specjalnego się nie dzieje. Dobra, pojedźmy dalej. Dzień dobry, witam. Nie mogę podjechać, czy ja nie mam paliwa? Nie mam paliwa. No, unlucky. Dobra. Możemy się zeslajdować. Dobra, tam słyszę jakąś walkę, więc tam sobie pojedziemy. Na razie chyba nie straciłem w ogóle HP w tym meczu, co jest ciekawostką. Także tak, no słuchajcie. Mapa, jak opadnie śnieg, będzie mega różnorodna, bo na starcie dostaniemy i pustynię. O mój Boże, ty! Można takiego spraya komuś walnąć, że to jest insane. Oj. Ja pierdzielę! <laughs> Ej, dobra, to jest dosyć mocne. No to jest dosyć mocne. No to trzeba przyznać, że sprzęt jest dosyć mocny. Generalnie nie odczuwam za bardzo tej pustyni, jak jest w śniegu, ale spoczko. Dobrze, fantastycznie. Zostały mi 4 osoby, czyli w sumie chyba 2 duo, albo to są składy, nie wiem. No jest napisane składs. Szczerze, spamowałem i solo, i duo, i składy. I chyba te składy okazały się szczęśliwe, bo tutaj nie widzę jakiegoś mega dużego oporu. Dobra, Butterborn, okej. Fajnie to wygląda, fajnie. O, siemano. No nie no, kolego. Oj. Ta broń, czat, jest tak mocna, że jejku. <laughs> Dobra, wezmę tego SMG, aczkolwiek nawet ja nie chcę strzelać z czegoś innego, czat. Dobra, to jest ten Ranger Assault Rifle. Okej, to jest po prostu kałaszek. Nie no, dla mnie ten MK7 jest jakiś turbo OP. Dzień dobry. Tutaj są dalej te same rzeczy. A tutaj co jest?
Co tutaj jest? A, ja to wziąłem. Okej, dobra, myślałem, że to jest jako item. A, jakieś fragmenty siódemki. Dobra, nie ma problemu. Okej, zostały mi dwie osoby. Zostały mi dwie osoby. Czy ja je gdzieś zobaczę? Mam launchpada, w razie czego. To sobie mogę sobie go użyć. Może gdzieś znajdę. Nie no, czat, odświeżona mapa, tu jest tyle do sprawdzenia, tyle miejscówek, że to jest po prostu niesamowite. Aż się mi kamera trzęsie na tym launchpadzie. Dzień dobry, czy wy możecie się odkryć, panie i panowie? Chciałbym już zakończyć mecz, nie ukrywam. <laughs> Chciałem już zrobić wina, a widzę, że tutaj chyba oporu nie będzie. O! Słyszałem gdzieś? Widzę typa, widzę typa. On po prostu stoi i we mnie celuje. Stary, nie ma problemu. Jak dla mnie git, jak dla mnie git. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Dobra, nara. Chorizo 1337 wjeżdża na rejon. Dobra, 1 na 1. Ej, 9 fragów. To nie była aż taka zła gierka. Co prawda nie poleciałem na tą otwartą pustynię. Byłem przekonany, że ta pustynia też nie jest w śniegu, bo chciałem pokazać i zielony biom, i śnieżny biom, i pustynny. No technicznie to się nam udało, ale no czat, nie da się ogarnąć całej mapy, wiecie, na jeden mecz. Przecież mogłem może wcześniej wziąć ten... Wcześniej wziąć kłada, aczkolwiek no w sumie nie znalazłem wcześniej kłada, prawda? Przepraszam, czy ostatni chłop może mi ułatwić troszeczkę poszukiwania? Halo, halo? Dzień dobry. Dobra, tutaj nikt do mnie nie strzelał, obstałem, że on jest gdzieś tutaj na drugiej stronie. Jest, widzę go. Dobra. Chłopie. Czy chcesz dostać? Czekajcie. On się na mnie patrzy. <laughs> Dobra, to jest chyba aktor, tak mi się wydaje. Chyś? Siema. Oj. <laughs> Oj. Dobra, żegnaj. Hop! O kurde, ty, czekajcie. Chłop mnie normalnie jeszcze porobi. Ja tak się bawię z aktorem, a ja nie wiem, czy to jest aktor, czy nie. Chciałem na nim przetestować wszystkie bronie, ale po prostu może pójdziemy na górę i go troszeczkę wyjaśnimy. Dobra, nara, żegnam, do widzenia. A i teraz dostałem koronę, czy ja mogę się nią jakoś pochwalić? Nie mam pojęcia, ale wygrałem. Pogers. Dziękuję bardzo, chciałbym odzyskać moją parasolkę. Tak fajnie mi szło z tej broni, a ostatniego typa <laughs> robiłem 10 minut. Dobra, zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy parasolkę. I chyba tą emotkę nową? O ile mnie nie wywali? Nie, emotki nie dostałem, ale dostałem parasolkę! Więc Seven Signet. Czat, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się oczywiście jutro o normalnej porze na odcinku, gdzie ogarniemy sobie, już wiecie, jakieś bardziej egzotyki, jakieś nowe mityczne przedmioty, no i oczywiście dalej będziemy odkrywać mapę. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do następnego, hej!